Siema, więc z tej strony ja i dzisiaj jeszcze przed tym tutaj macie listę najnowszych subskrybentów, no więc warto subskrybować, no bo wyświetlicie się, zapromuję wasz kanał. No i co? To jest widzowie cała lista najnowszych, jakby no cała po prostu lista, która w ogóle była, więc kto zasubskrybuje, znajdzie się na tej liście, więcej osób tu będzie jeszcze, więc no, na tej liście się zobaczymy. No i myślę, że będzie fajnie. No i co, ja nie przedłużam. No i widzowie, oczywiście zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły różne filmiki. Więc no, dziękuję. No i też zasubskrybujcie mój kanał, bo 90% z was mnie nie subskrybuje, więc zasubskrybuj widzu. A my dziś gramy w Stumble Guysa. No i co? Jeszcze tutaj pokażę wam listę widzowie najnowszych subskrybentów. No i zasubskrybujcie no, kanał tych wszystkich widzów. No i jeżeli chcecie. Więc macie taką promkę. No i widzowie, zaczynamy filmik. No więc widzowie, ja już będę zaczynał. Tylko jeszcze coś sprawdzę i już będę zaczynał. No i też, tak jak powiedziałem, 90% z was mnie nie subskrybuje, więc zasubskrybuj mnie widzu. No i zostaw łapkę w górę i subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły różne filmiki. No a my co? Zaczynamy, widzowie. Będziemy sobie grali dzisiaj w Stumble Guysa, Block Dash Legendary lub Block Dash Endless. No i wam trochę opowiem. Nie wiem, jak dokładnie odpowiedzieć wam, bo tak. Pierwsza rzecz to jest taka, że no filmiki myślę, że tak będą. I sobie będę tak, wiecie, nagrywał. Dzisiaj będzie jeden, czyli dzisiaj jest, czekajcie, już wam powiem. Dzisiaj jest środa, 7:30. O, aha, no dodałem, no. Nie, no bardzo fajnie. No i widzowie co, my po prostu Jakby no ja po prostu będę grał, no i tyle. Takich rzeczy, no. I co, no, jutro też będzie filmik, pojutrze będzie, w czwartek, w piątek i sobota i w niedzielę będzie też, myślę, że w niedzielę też się znajdzie. Tylko wiecie, teraz ponagrywam i potem będę, widzowie, wiecie, bo nie mam z jakich gier ponagrywać, bo tak, z Minecrafta na pewno będę musiał nagrać i to myślę, że ten, że zrobię tak, wiecie, widzowie, że dzisiaj wstawię jeden, jutro wstawię drugi, pojutrze wstawię trzeci i po prostu dzisiaj nagram kilka, czyli tak no, wiecie, żeby do niedzieli było, albo do poniedziałku, no i gdzieś tak w Driving Empire, jakby pierw tak w Stumble Guys, a potem w Among Usa, potem w Driving Empire, potem w Minecrafta, to jest 4, czyli na 4 dni mogę nagrywać, wiecie, jeszcze takie gier na przykład nie będę wam nagrywał, jak GTA czy coś, no bo mi, no kurde, wiecie, mi po prostu GTA jakby mam, ale nie wiem, czy będę nagrywał, bo szczerze, no nie ma co na razie nagrywać z GTA. No, tego no to ten. Nie wiem, więc no 4 dni, czyli dzisiaj jest środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Czyli praktycznie ten, ale jeszcze jeden film, tylko nie wiem z jakiego, z czego. Tak myślałem, że coś może z Robloxa, coś takiego, z jakiejś gry, którą grałem lub gram. No, więc nie wiem, może wiesz to coś jak jakiś parkour czy coś, że nie wiem, parkour, tam wiecie, z rowerkiem to tak jeździmy. Myślę, aha. No, więc to myślę, ale sam nie wiem, widzowie. No i by było to na poniedziałek, no i w poniedziałku już lecimy. Więc coś takiego myślę. I ten. No i oczywiście, widzowie, wbijajcie na ButtonFarm, na mój serwer buttonfarm.termas.me i też wbijajcie na Discorda i wbijajcie na mój kod ze skryptami, no ze wszystkim, co będziecie chcieli. Na przykład na boty, na bot, Discord na przykład. Jakbyście chcieli na tickety, tam prowadzimy razem z Desert Gamingiem, więc możecie sobie tam, wiecie, widzowie, ten wbić i możecie sobie obczaić to. Oczywiście będą nowe też i dzisiaj też będę wysyłał nowe, wiecie, po prostu nowe rzeczy. I myślę, wiecie, nowe skrypty, więc będzie chyba fajnie. Nie wiem jeszcze jakie, ale na pewno jakieś wyślę.
I też polecam te skrypty, no bo te skrypty, widzowie, no są bardzo fajne i też będą na przykład jakieś konkursy o jakiś skrypt czy coś, czy o jakąś paczkę. No to zależy już od was, wiecie, że na przykład paczkę, czyli po prostu cały serwer, czyli jakby kopię tego serwera. Na przykład tam stworzymy, wiecie, widzowie, jakieś konto i tam wkleimy tą paczkę, no i ten, i będzie git. Albo po prostu wyślemy wam paczkę, zależy jak będziecie chcieli. No więc myślę, że coś takiego będzie fajne. No i co? Też będą organizowane konkursy na tym, na serwerze Button Farm. Różne, wiecie, z Button Farm będą organizowane konkursy, żeby, nie wiem, można wygrać na przykład jakiś skrypt czy coś. No i też widzowie, wbijajcie, link macie w opisie, musicie wbić, każdy musi wbić, żeby coraz więcej ludzi tam było. No i co, no wbijajcie, zapraszajcie ludzi, no bo chyba chcecie skrypty i te skrypty możecie na wszystko, na wszystko, na wszystkie hostingi możecie. No nie wiem, na Aternosy, na IceHosta, na CloudyGG, no na byle co widzowie, na jaki chcecie hosting. Tylko musicie mieć jeden wymagany plugin, to jest skrypt, a jeżeli chcecie na przykład takie, wiecie, bo to są głównie sanarki takie, ale też będą na przykład srapy, będą z MineStara może, no na pewno będą, więc no. Na przykład będą takie, co ja używam. To po prostu, nie wiem, na przykład dostaliście chyba kilka dni temu sklep za serca, jakby skrypt na sklep za serca, no i myślę, że będzie fajnie. I sobie możecie pobierać, oczywiście to są darmowe skrypty, nic nie musicie zrobić, wbijacie tylko, link macie w opisie do Discorda, wbijacie, daję wam rangę gracze, będą gracz i macie już wszystko, no i sobie bierzecie taki, wchodzicie sobie w gotowe skrypty, no i tam dajecie. Też myślę, że będę nagram coś, wiecie, że coś z Aternosa, czyli jak muszę ten skrypt dać tutaj, czy coś w tym stylu. Wiecie, żeby po prostu jak na przykład ten skrypt władować do Aternosa, czy coś. Jak tam będziecie chcieli. Więc no. Ja widzowie serdecznie zapraszam na mój serwerek. No i co? Aha. No i tyle. No więc zapraszam na mój serwerek Minecraft oraz serwer Discord. I spytajcie się, tak, spytajcie się tak. Ej, czemu na przykład bot nie działa? Bot nie działa dlatego, bo BotGhost dostał od Discorda po prostu komunikat, że tam ktoś, nie wiem, coś zrobił w poniedziałku chyba czerwca? No chyba czerwca, czy któregoś tam 20 chyba pierwszego poniedziałku czerwca 2025. I muszą po prostu, BotGhost musiał zmienić inaczej, wiecie, żeby po prostu, że łączenie botów jest, wiecie, że na przykład, że na BotGhostie wcześniej był wymagany token. Token tak jak na wszystkich platformach. Jak wiecie, jak na przykład mieliście jakieś hostingi. Czy BotGhost, jeżeli byście chcieli na innym hostingu, no to też musieliście podawać ten token bota, jeżeli robiliście swój jakby no. I ten token po prostu odpowiadał to, że w bocie łączył jak bot Discord Developer Portal się łączył, jakby no wasz jakby bot się łączył z BotGhostem. No i dzięki temu mieliście bota na hostingu BotGhost. No i jest taki problem, że po prostu BotGhost nie chce tego, jakby no nie BotGhost, tylko Discord, coś miałem, bo ktoś tam chyba zrobił, coś tam zrobił ktoś, no i po prostu tak nie może być. No i chyba BotGhost, z tego co mi wiadomo, to no zrobił już, wiecie. I mieli zrobić to do 14 lipca. Tylko że BotGhost to przedłużył. Nie BotGhost, tylko Discord Developer przedłużył, Discord po prostu przedłużył to i zamiast 14 lipca 2025 będzie to 31 lipca 2025, czyli jak ten film oglądacie, to to jutro będzie już. No więc tak będzie. No i mój synie admin, jakby head admin z mojego serwera ButtonFarm, który was zapraszam i macie link w opisie, to pytał mi się, bo wiecie, chciał sprawdzać podania już ten i się wkurzył, no ale ja mu napisałem, że on mi mówił, że on naprawił bota, no ale to nie zależy ode mnie, <laughs> tylko od Discorda. Więc widzowie, no jeżeli chcecie wspierać nas, chociaż tak wiecie, delikatnie, no to wbijcie na Discordy ButtonFarm i ButtonFarm Code. No i będzie chyba wszystko fajnie, będzie grało, więc no, wy będziecie mieli, no w sumie wy, widzowie, to patrzcie, wbijacie sobie i macie wszystko za darmo, skrypty, wszystko, no wszyściutko macie za darmo, no nic nie musicie robić, tylko wbijasz widzu, wchodzisz na serwer i bierzesz skrypt, no i już. Oczywiście różne poradniki będą, jak to zrobić. I też Tikety myślę, że też ogarnie się, tylko że tikety nie wiem, bo poczekamy do jutra. Jak jutro, wiecie, na przykład tiketów nie będzie, bo jeden jakby ziomek raz napisał na Bot Ghost, co nie na Discordzie ich, że przedłużyli do 31 lipca. Tylko potem napisał, że do 31 grudnia. Więc no nie wiem szczerze, bo napisał tu tak albo tak, więc no nie wiem. Jeżeli jutro nie będzie, no to wiadomo, jak wiecie, jak nie dostanę jakiejś informacji, że na przykład to coś się stało, czy coś, no to po prostu widzowie, no po prostu, jeżeli nie dostanę informacji, że na przykład BotGhost się zamknął, no to jeszcze będzie wszystko w porządku i myślę, że dopiero 31 grudnia wróci BotGhost albo nie wróci. Więc no, nie wiem tak, ale tak przypuszczam, no ale tak też było napisane, więc możecie sobie wbić na BotGhosta. Więc no, a ja widzowie, no, będę się z wami powoli żegnał, bo jeszcze mam inne filmiki do nagrania i spytacie się, ej, czemu ty nie nagrywasz, także jutro będziesz odcinek nagrywał, ten jutrzejszy jakby. A dlatego widzu nie nagrywam, żeby po prostu, bo ja mam coś takiego, jakby, no nie mam coś takiego, tylko po prostu jak już nagram, to już chcę to wrzucić, żeby to było, żeby to już fajnie się przyjęło, myślę, że wiecie, że po prostu się przyjmie fajnie, no i wiecie, ale widzowie, ci, którzy oglądają, no to na przykład komuś dadzą link, zaproszą kogoś, nie wiem, jakiegoś kuzyna, kuzynkę, brata, siostrę. No więc no, było miło bardzo mi, no a wy nie musicie widzowie nic zrobić, tylko zrobicie to i tyle. No a jak jeżeli nie chcecie, no to chociaż łapkę w górę zostawcie. To będzie fajnie, no i myślę, że będzie git. No, jeżeli będziecie chcieli na przykład, nie wiem, różne takie, na przykład inny Stumble Guys taki, że jeżeli będziecie po prostu spadali i się cały czas respili, czy coś, jakieś poradniki, czy coś, no to zaproponujcie w komentarzach tam poniżej. Też zostawcie przy okazji łapkę w górę i suba. A kto zostawił, no to bardzo dziękuję wam z całego serduszka. Dziękuję, że zostawiliście łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to bardzo wspiera takich twórców. I myślę, że wam widzowie, ci, którzy mają kanał, ci, którzy już tam osiągnęli próg ten taki duży, no wiecie, tam Kilka tysięcy, nie wiem, może milion, może tam, nie wiem, jakąś piosenkę wydali czy coś, no to ja wam, widzowie, każdemu widzu gratuluję i mówię, żeby wam się powiodło z tym, żebyście mieli coraz więcej i więcej. Ja, widzowie, tylko to robię, nagrywam dlatego, bo was bardzo lubię i nagrywam to, bo lubię nagrywać. Więc no, mi tak nie zależy, na przykład jakbym miał, widzowie, nie wiem, 20 milionów subów, to i tak bym nie chciał pieniędzy. Ja bym tylko chciał, żeby widzowie widzieli to, co ja robię i tyle. Więc no. Tyle bym chciał, no i tyle, widzowie, no. Ja nie potrzebuję pieniędzy na przykład zarabiania z YouTube'a. Poza tym, widzowie, i tak jak na przykład, nie wiem, macie jakąś piosenkę, to na przykład, wiecie, na przykład ona jest, może być, mieć prawa autorskie i na przykład no, nie zarobicie z niej, a ja takiej nie posiadam, więc no. <coughs> Więc widzowie, myślę, że będzie dobrze, no ale i tak nie chciałbym, wiecie, zarabiać. Dlatego bym chciał, żeby każdy widział to, co robię i się razem ze mną bawił fajnie, no i tyle. Tylko to, widzowie, potrzebuję, a ja, widzowie, już się z wami żegnam i zostawcie łapkę w górę i suba. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i suba. I lecimy, widzowie, po 100, co ja mówię, po 200 subów, więc zostawcie, widzowie, łapkę w górę i suba, bo nam mało brakuje. Dokładnie nam brakuje tylko 67 subskrybentów, więc bardzo to będzie miłe, jak zostawicie tą łapkę i suba. Sorry, sorry widzowie, przepraszam. 60, co ja mówię? 60, 66. Przepraszam, <laughs> przepraszam. No i widzowie, myślę, że będzie bardzo fajnie. No i co? Chyba będzie fajnie, jak zostawicie łapkę w górę i suba. A ja, widzowie, z wami się żegnam. Żegnam się z wami, widzowie. No i co? Brakuje nam tylko 66 subów, więc widzowie, no, zostawcie łapkę w górę i suba. Myślę, że będzie fajnie, jeżeli wam się wszystko uda. No i mi też będzie bardzo miło, że zostawiliście łapkę w górę i suba. Więc co, ja, widzowie, z wami się już żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku u mnie na kanale. No, już jest 18 minut, więc widzowie,